Więc rzetelne mierzenie bezpieczeństwa nie jest proste. Naturalnie przychodzą do głowy takie rzeczy mierzalne, jak na przykład ilość incydentów czy ilość wycieków danych, ale według mnie ważniejsze są rzeczy takie trudniej uchwytne, jak na przykład poziom zaangażowania ludzi w organizacji w utrzymanie bezpieczeństwa. I teraz próbą zmierzenia tego zaangażowania może być na przykład ilość skonsultowanych rozwiązań na jakimś wczesnym etapie ich implementacji, zanim jeszcze mogły pojawić się problemy z bezpieczeństwem. Ciekawym miernikiem są też pytania od pracowników odnośnie bezpieczeństwa w ich życiu prywatnym, bo to potwierdza z jednej strony zaufanie do nas, a z drugiej strony też nasze kompetencje. Na początku na pewno przychodzi do głowy taki zespół, który jest bardzo techniczny i analityczny, jednak śmiem twierdzić, że miękkie umiejętności w zespole, który blisko współpracuje z biznesem, są co najmniej tak samo istotne jak te twarde. Specyfika naszej współpracy jest taka, że musimy mieć osoby, które są bardzo komunikatywne, są asertywne, ale też bardzo empatyczne. Cenimy samodzielność w podejmowaniu decyzji. Ja często powtarzam, że wolę nawet decyzję złą, ale taką, która była poparta tokiem rozumowania, niż przypadkowo podjętą decyzję prawidłową, bo nie chcemy budować bezpieczeństwa w oparciu o szczęście. Nasz zespół w NN składa się generalnie z osób z bardzo odmiennym doświadczeniem, w różnych osobowościach i z różnymi historiami życia. Przeważnie jest tak, i NN tutaj nie jest wyjątkiem, że bezpieczeństwo nie jest core biznesem. Dlatego trzeba przekonywać organizację do tego, że ono jest ważne i że powinniśmy w nie inwestować. I moim zdaniem nie można tego robić w oparciu o nakazy, zakazy i straszenie konsekwencjami. I tu się pojawiają właśnie te cechy produktu, czyli z jednej strony, jeżeli chcemy, żeby klient produkt kupił, to on musi ten produkt chociaż trochę zrozumieć, musi wiedzieć, po co on go potrzebuje. Żeby produkt dał się sprzedać, musi być reklamowany. Historia zna dużo produktów, które były świetne, ale na rynku jakoś się nie odnalazły. Trzeba klienta w użyciu produktu wesprzeć, żeby był zadowolony nie tylko z produktu, ale i z producenta. I na koniec trzeba podążać za jego głosem, za jego potrzebami i słuchać tego, co on ma na temat naszego produktu do powiedzenia i ten produkt zmieniać i ulepszać. Po więcej informacji zapraszam Was serdecznie na nasze wystąpienie na Security Connect.